Głęboko w Republice Czuwaszii znajduje się miasto Czeboksary, gdzie mieści się fabryka W-N-I-I-R Progress, którą Rosja wykorzystuje do produkcji kluczowych komponentów elektronicznych do swoich dronów i innego sprzętu. Obwód woroneski leży setki kilometrów dalej. Na tamtejszym lotnisku składowane są rosyjskie, niszczycielskie bomby szybujące oraz niektóre z najcenniejszych myśliwców Rosji. Oba teraz płoną, ofiary podwójnego ciosu wymierzonego w Władimira Putina, zarówno rosyjskie lotnisko, jak i kluczowa fabryka. Płoną, płoną, płoną. Ukraina właśnie zadała Rosji potężny cios. Kombinacje 1-2. Brutalna inwazja Putina będzie miała wiele długoterminowych skutków. Zaczniemy od fabryki. 5 lipca Militani doniósł o serii ukraińskich ataków dronami na Republikę Czuwaską. Cel był oczywisty. Fabryka W-N-I-I-R Progress w mieście Czeboksary, która odpowiada za produkcję szeregu komponentów elektronicznych, w tym kluczowe anteny Kometa, które Rosja montuje w wielu swoich dronach. Fabryka, część grupy produkcyjnej ABS Elektro, produkuje anteny i odbiorniki globalnego systemu nawigacji satelitarnej. Globalny system nawigacji satelitarnej, współpracujące z systemami nawigacji satelitarnej, w tym globalny system pozycjonowania, rosyjski system GLONASS i Galileo. Anteny Kometa były tu kluczowym celem, przyjrzymy się im później. Anteny te są montowane w rosyjskich dronach Shahid oraz wykorzystywane w zaawansowanych systemach naprowadzania bomb szybujących i pociskach balistycznych Iskander-M. Anteny Kometa chronią tę broń przed ukraińskim zakłócaniem sygnału. Bez nich rosyjskie ataki z powietrza są znacznie mniej skuteczne. To nie wszystko. Według Militany zaatakowana przez Ukrainę fabryka produkuje wyłączniki, moduły bezstykowe i przekaźniki wykorzystywane przez rosyjską marynarkę wojenną. Atomowe okręty podwodne klasy Jasin M. Putin, który patroluje wody świata, potrzebuje tych komponentów, co oznacza, że Ukraina mogła właśnie sprawić Rosji poważne problemy morskie. Dodaj mikroelektroniczne komponenty, sprzęt komputerowy oraz rozwiązania sprzętowe i programowe dla przemysłu stoczniowego. A utrata fabryki W-N-I-R to poważny cios dla Putina i Rosja nie może zaprzeczyć, że to się stało. Skąd to wiemy? Nagranie udostępnione na kanale Astra w serwisie Telegram pokazuje, że w Czuboksarach władze już ograniczyły dostęp do fabryki W-N-I-R Progress, ponieważ trwa tam akcja sprzątania. Jak podaje Astra, w Czuboksarach po ataku drona policja zablokowała wejście na teren Joint Stock Company W-N-I-R Progress, co potwierdzają nagrania świadków. Przedsiębiorstwo produkuje anteny Kometa dla rosyjskiej armii, które chronią rosyjskie drony wojskowe przed ukraińskimi systemami walki elektronicznej. Po ataku 9 czerwca już zawiesiło działalność. To ciekawa kwestia.
5 lipca Ukraina po raz kolejny uderzyła w fabrykę W-N-I-I-R Progress. Miesiąc wcześniej zaatakowała kilka kluczowych warsztatów fabryki, powodując wstrzymanie jej działalności. Rosja twierdziła, że pierwszy atak był nieskuteczny. Oleg Nikołajew, szef Republiki Czuwaskiej, poinformował, że rosyjska obrona przeciwlotnicza zestrzeliła czerwcową hordę dronów, a fabryka płonęła z powodu trafienia szczątkami dronów. Typowe wyjaśnienie ze strony Rosji? Takie, w które nikt nie wierzy. Pożary tak dużej skali jak te obserwowane w W-N-I-I-R Progress nie wybuchają tylko z powodu trafienia niewielką ilością szczątków. One wybuchają dlatego, że ukraińskie drony trafiły bezpośrednio w swoje cele. Według informacji podanych przez Astrę na Telegramie, 5 lipca rano drony zaatakowały Czeboksary, stolicę Republiki Czuwaskiej. W rejonie ciepłowni Wuterm przy ulicy Lapsarskiej Pro-Us wybuchł pożar. Nie wiadomo dokładnie, co się pali. Lokalne władze nie skomentowały ataku. Nagranie uderzenia udostępniono też na kanale Militany na YouTube, dzięki Astrze. 22 sekundy nagrania nie pokazują zbyt wiele. Na początku słyszymy coś, co brzmi jak drony lub coś podobnego, brzęczące w tle. Ale nie ma wyraźnego ujęcia broni, której Ukraina użyła do uderzenia w zakład W-N-I-I-R Progress. Nagranie przybliża się, ukazując to, co wcześniej wyglądało na odległe chmury. Czy to faktycznie dym unoszący się z rosyjskiej fabryki? Drony już trafiły w swoje cele, a W-N-I-R Progress stał w płomieniach. To był miażdżący cios 1-2 wymierzony w kluczową rosyjską fabrykę. W czerwcu Ukraina tymczasowo zamknęła fabrykę, przeprowadzając niszczycielski atak dronów na część warsztatów. 5 lipca doszło do kolejnego ataku, który być może na zawsze zatrzymał postępy W-N-I-R. Ciosy 1-2 to nie jedyne, jakie Ukraina zadała Rosji. Oprócz ataku na fabrykę, Ukraina zniszczyła także kluczowe lotnisko w obwodzie woroneskim, które znajduje się ponad 800 mil od Czeboksarów. 5 lipca Newsweek doniósł, że ukraińskie drony uderzyły w lotnisko Borys Eglebsk. To lotnisko jest miejscem dużego magazynu, który według Newsweeka służy jako skład dla rosyjskich myśliwców, niszczycielskich bomb szybujących oraz kilku innych zasobów wojskowych Putina. Konkretnie Putin trzyma na tym obiekcie jedne z najnowocześniejszych rosyjskich myśliwców, w tym Su-34, Su-35 oraz Su-30SM. Newsweek dodaje, że mieszkańcy Woroneża twierdzą, iż Ukraina mocno uderzyła w lotnisko 5 lipca, powodując do 10 eksplozji, które rozpoczęły się od godziny 2 w nocy. Te ataki zostały potwierdzone przez National Aeronautics and Space Administration Fire Information for Resource Management System, który według Astry poinformował o ogromnym pożarze w pobliżu lotniska.
Według Cable News Network, które powołuje się na komunikat Sztabu Generalnego Ukrainy na Facebooku, potwierdzono atak na Borysa Jeglewskiego. Sztab poinformował o stacjonowaniu na lotnisku samolotów szkoleniowych, m.in. myśliwców Suchoja, bomb szybujących oraz prawdopodobnie innych maszyn. Kijów Independent też opublikował raport o tym ataku. Podobnie jak inne źródła, potwierdza, że celem Ukrainy był magazyn na lotnisku Borysa Jeglewskiego. Dodaje jednak, że atak Ukrainy mógł zniszczyć przynajmniej jeden rosyjski samolot szkoleniowy lub bojowy oraz magazyn bomb szybujących. Rosja w ograniczonych komentarzach skoncentrowała się na przechwytywaniu dronów, unikając potwierdzenia szkód po ataku. Według kijowskiego Niezależnego, rosyjskie Ministerstwo Obrony poinformowało jedynie, że przechwyciło 42 ukraińskie drony podczas trzygodzinnego ataku Ukrainy na obwody białgorodzki, kurski i briański. Według ministerstwa co najmniej dwa drony zostały zestrzelone niedaleko Petersburga, co doprowadziło do zamknięcia pobliskiego lotniska Pulkowo. Gubernator poinformował, że trzy drony zostały zestrzelone nad obwodem smoleńskim, a kilka nad obwodem woroneskim. Jeśli chodzi o bezpośrednie trafienia, Rosja nie mówi nic, co jest typowe dla rosyjskich reakcji na ukraińskie ataki dronów. Zawsze skupia się na tym, co zestrzeliła, ignorując rzeczywistość, w której szkody spowodowane są przez odłamki. Ukraińskie drony trafiły bezpośrednio w kluczową rosyjską fabrykę i ważne lotnisko, wywołując pożary i niszczycielskie skutki, wprawiając Rosję w osłupienie atakiem z powietrza. Ten atak jest ważny z kilku powodów. Przede wszystkim może doprowadzić do utraty wspomnianych wcześniej anten Kometa. W marcu współpracownik Forbesa David Hambling pisał o kluczowej roli tych anten w wyścigu zbrojeń w zakresie wojny elektronicznej między Rosją a Ukrainą od czasu inwazji Putina. Już wspomniano o przeznaczeniu tych anten. Są one kluczowymi elementami systemów naprowadzania montowanych przez Rosję w bombach szybujących, dronach i niektórych pociskach. Kometa jest w centrum wyścigu zbrojeń, mówi Hambling, wspominając o rosyjskich dronach Szachid i bombach szybujących. Zauważając, że Rosja wystrzeliła 1050 tych pierwszych i 1300 tych drugich na Ukrainę w zaledwie jeden tydzień, w lutym ubiegłego roku. Obie bronie używają rosyjskiego systemu naprowadzania satelitarnego Kometa, informuje Hambling. Ukraina rozmieściła masę urządzeń do zakłócania i fałszowania sygnałów elektronicznych, by sprawić, że bronie wroga chybiają celu. Rosja zmodernizowała system Kometa, zwiększając liczbę elementów anteny z 4 do 8, 12 i więcej, by pokonać zakłócacze. W tym właśnie tkwi problem dla Ukrainy i dlatego zaatakowała zakłady W-NIIR Progress. Według Hamlinga ta fabryka jest jedyną w Rosji, która może produkować anteny Kometa, wprowadzone w 2017 roku. Unikalną cechą jest zdolność do filtrowania sygnałów zakłócających elektronikę. Ukraina wykorzystuje sygnały do zakłócania systemów naprowadzania w rosyjskiej broni powietrznej, wystrzeliwanej w kierunku jej miast i infrastruktury.
Ten sam autor podaje również więcej szczegółów na temat działania anten Kometa. Technicznie nazywają się antenami o kontrolowanym wzorcu odbioru, Controlled Reception Pattern Antenna, i wykorzystują wiele elementów antenowych, które łączą swoje sygnały. Wzmocnienie jest możliwe dzięki tej konstrukcji, lecz Kometa ma więcej możliwości. Najbardziej oczywistym podejściem jest wzmocnienie, czyli dodanie dwóch sygnałów w celu zwiększenia amplifikacji, pisze Hambling, ale może być również użyte do odejmowania. Poprzez przesunięcie fazy sygnału podczas jego łączenia, Controlled Reception Pattern Antenna może selektywnie usunąć i wyciszyć jeden sygnał na wyjściu. Ukraina zmaga się z tym problemem w przypadku broni wyposażonej w Kometę. Zdolność Komety do filtrowania sygnałów sprawia, że ukraińskie próby zakłócania są w zasadzie nieskuteczne. Kometa posiada liczne elementy antenowe, z których jeden może być zakłócony przez działania Ukrainy. Ale to nie wystarczy, by zbombardować lub zmienić tor pocisku. Nieuszkodzone elementy anteny kompensują zakłócony sygnał z pojedynczej anteny. Ukraina może to zniwelować, wykluczając ten czynnik z równania, dzięki czemu zakłócenia nie mają żadnego wpływu. Logicznie rzecz biorąc, im więcej elementów anteny jest wbudowanych w Kometę, tym mniej skuteczne są ukraińskie próby jej zakłócania. Kiedy W-N-I-I-R Progress wprowadził Kometę, miała ona 4 elementy anteny. Od tego czasu Rosja ją modernizuje. Według mediów United 24 z kwietnia Rosja wyposaża swoje bomby szybujące w Kometę, która zawiera 12 elementów, czyniąc je praktycznie odpornymi na ukraińskie próby zakłócania. Zwiększenie liczby elementów przekłada się na większą odporność i lepszą nawigację satelitarną dla rosyjskiego lotnictwa. W-N-I-I-R Progress postępuje według jasnej logiki. Atakuje i niszczy zakład produkujący anteny, aby uniemożliwić jego działanie. Zdolność Rosji do naprowadzania niektórych ze swoich najbardziej przerażających rodzajów broni, mniej pocisków, dronów i bomb szybujących, trafia w cele na terytorium Ukrainy. To oznacza mniejszą presję na nadwyrężoną obronę kraju. Podczas innego ataku Ukrainy na lotnisko w Borisoglebsku kluczowym celem były bomby szybujące. Atak na W-N-I-I-R Progress miał na celu zniszczenie systemów naprowadzania bomb odpornych na zakłócenia, a uderzenie na Borisoglebsk – zniszczenie jak największej liczby tych broni. Ukraina musi to robić, ponieważ Rosja przez większość wojny mocno atakowała ją bombami szybującymi. Bomby szybujące zyskały na znaczeniu w pierwszej połowie 2024 roku, gdy Putin zaczął masowo używać ich do wyrządzania poważnych szkód ukraińskim miastom i infrastrukturze. British Broadcasting Corporation informowało o nich w maju tego roku, podając podstawowe szczegóły. Rosja wytwarza bomby szybujące, dodając do zwykłych bomb zestawy szybowcowe sterowany globalny system pozycjonowania. Umożliwia to wystrzelenie bomb zza linii frontu, które dzięki specjalnym rozkładanym skrzydłom szybują do celów. Bomby serii Fugasnaja Awiacionnaja Bomba to zwykłe bomby bez systemu naprowadzania, przeznaczone do zrzucania z samolotów bezpośrednio nad celem. Rosja posiada tysiące tych bomb Fugasnaja Awiacionnaja Bomba, z których najcięższe ważą około 15 ton.
Dla porównania, pojedynczy rosyjski pocisk artyleryjski kalibru 152 mm zawiera około 65 kg materiału wybuchowego. Bomba Fugasnaja Awiacionnaja bomba 1500 z zestawem do szybowania waży ponad 600 kg. To prawie 93 razy większa siła wybuchu niż w przypadku pocisku artyleryjskiego. A Rosja od ponad roku zasypuje Ukrainę tymi przerażającymi rodzajami broni. W marcu 2024 Rosja wystrzeliła na Ukrainę 3000 bomb szybujących, poinformował prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Od tego czasu sytuacja tylko się pogorszyła. Według agencji Reuters od początku inwazji Putina na Ukrainę Rosja wystrzeliła 51 tysięcy bomb szybujących do stycznia 2025 roku. Przy założeniu, że Rosja zrzucała te bomby od początku wojny, oznaczałoby to około 1400 bomb szybujących miesięcznie. Informacja nie jest precyzyjna. Rosja stworzyła bomby szybujące pod koniec 2023, a większość została wystrzelona do stycznia. Reuters informuje, że w 2024 roku Ukraina została trafiona 40 tysięcy rosyjskich bomb szybujących, co daje średnio około 3300 bomb miesięcznie, mniej więcej tyle, ile zgłaszał Zełenski w marcu 2024 roku. Ukraińskie Centrum Medialne dość kryzysu 3 kwietnia odnotowało niezwolnienie tempa ataków Rosji bombami szybującymi. W 1134 dniu wojny Zełenski poinformował, że Rosja zaatakowała obwód sumski na Ukrainie prawie 50 bombami szybującymi w ciągu jednego dnia. Region Sumów jest kluczowy dla letniej ofensywy Rosji, dlatego jest celem intensywnych ataków bombami szybującymi. Rosja kieruje się logiką, że niszcząc ukraińską obronę, jej wojska lądowe mogą zdobywać terytorium. To taktyka, która już wielokrotnie sprawdzała się dla Putina. Jak poinformowało pod koniec kwietnia Radio Swoboda, zaprezentowano kilka ukraińskich miejscowości, które zostały zamienione w ruiny tego, czym były wcześniej. Czaziwiar, Tureck, Wowczańsk, Bachmut, Maryjinka i wiele innych noszą ślady niszczycielskich nalotów Putina. Ukraiński podwójny cios z 5 lipca poważnie wpłynął na bomby szybujące Putina. Zniszczył zarówno fabrykę w Rosji, w której produkowano anteny Kometa montowane w tych bombach, jak i magazyn samych tych bomb. Rosja nadal posiada bomby szybujące, jednak od teraz mogą one być mniej precyzyjne. I w najbliższym czasie Rosja nie będzie mogła wysyłać ich z Borisoglebska na lotniska bliżej linii frontu. To nie jedyne osiągnięcie Ukrainy po uderzeniu na Borisoglebsk. Według Kijów Independent Ukraina mogła zniszczyć co najmniej jeden samolot szkoleniowy na lotnisku, o czym wspomniano wcześniej. To kolejny problem dla Putina, ponieważ Rosja ma problem ze swoimi pilotami, o którym Kreml nie chce mówić. Szybko kończą im się doświadczeni piloci. To pozwoliłoby Rosji zdominować przestrzeń powietrzną Ukrainy. To nie jest nowy problem dla Putina. W kwietniu 2023 Business Insider doniósł, że według badań lata niewystarczającego szkolenia pilotów mogły być powodem początkowych problemów Rosji z wykorzystaniem lotnictwa do zdobycia przewagi nad Ukrainą. Badanie opublikowane przez Royal United Services Institute twierdzi, Niewielu rosyjskich pilotów miało odpowiednie przeszkolenie lub doświadczenie w prowadzeniu działań na bardzo niskiej wysokości i wsparciu z powietrza w spornych przestrzeniach. Nigdy wcześniej nie było to częścią ich podstawowego szkolenia przed inwazją. Artykuł wskazuje też, że przed inwazją Putina Rosja nie inwestowała wystarczająco w czujniki, uzbrojenie i szkolenia, na które przeznaczają środki zachodnie siły powietrzne. Dlatego tak wielu rosyjskich pilotów było zestrzeliwanych w pierwszych miesiącach inwazji. To odkrycie wyjaśnia, dlaczego Putin tak bardzo polega dziś na bombach szybujących. Rosja nie może ryzykować wysyłania swoich samolotów nad Ukrainę z powodu braku przygotowania pilotów. Sytuacja nie uległa poprawie dla Rosji. Jakość pilotów tego kraju pogarsza się od początku wojny. Większość udanych zestrzeleń rosyjskich samolotów wiązała się również z zabiciem lub pojmaniem doświadczonego pilota. Co to oznacza dla Rosji? Niedoświadczeni piloci umiejący jedynie wystartować, zawisnąć i zrzucić bomby szybujące na Ukrainę. Putin może mieć obecnie problem z wyszkoleniem odpowiedniej liczby pilotów, ponieważ co najmniej jeden rosyjski samolot szkoleniowy został zniszczony. Uderzenie Borysa Jeglewskiego. Ukraina wykazała, że jej ataki dalekiego zasięgu nie tylko bezpośrednio niszczą rosyjskie zdolności ofensywne, ale także długoterminowo osłabiają siły powietrzne Putina. Spowolnienie szkolenia pilotów ostatecznie prowadzi do tych samych rezultatów, co uderzenia w produkcję Komety i rosyjskie magazyny bomb szybujących. Spadło mniej bomb na ukraińskie miasta. Ukraina osiągnęła jeszcze jedną rzecz swoim podwójnym ciosem zadanym Rosji. 5 lipca 1070. Ukraina robi to od 2024 roku, w drugiej połowie 2024 i na początku 2025 roku częścią ukraińskiej strategii było osłabianie ofensywnych możliwości Rosji poprzez ataki dronów dalekiego zasięgu na jej terytorium. Według Espresso Global chodzi o dwa cele. Aby osłabić długoterminową zdolność Rosji do wojny z Ukrainą i podważyć postrzeganie jej jako potęgi militarnej na świecie. Operacja Pajęczyna Ukrainy to dobry przykład, ponieważ wyeliminowała kilka rosyjskich bombowców zdolnych do przenoszenia broni jądrowej, używanych do ataków na Ukrainę bombami i rakietami. To powtarzający się scenariusz. Takie operacje to element ukraińskiej strategii osłabiania zdolności Rosji do prowadzenia wojny, co widzieliśmy 5 lipca. Zniszczenie Kometa z bomb szybujących i samolotów szkoleniowych osłabiło rosyjską armię. Ukraina przenosi wojnę na terytorium Rosji, a tym samym ogranicza zdolność Rosji do eskalacji wojny na terenie Ukrainy. Rada Stosunków Międzynarodowych twierdzi, że ukraińskie ataki dalekiego zasięgu podkreślają również, jak bezowocne były próby Putina modernizacji rosyjskiej armii. Armia rosyjska odzwierciedla rosyjskie społeczeństwo. Kontrola odgórna w dyscyplinie i korupcji. Wojna na Ukrainie pokazuje, że dziesięcioletni program inwestycyjny Putina, mający zmodernizować armię, okazał się bezcelowy. Żadna z reform nie powiodła się organizacyjna, sprzętowa ani szkoleniowa.
Rosjanie zawiedli na każdym froncie, twierdzi Rada. Putin ma kolejny problem. Chce, aby świat postrzegał Rosję jako militarny monolit. I ironicznie właśnie to osiągnął. Monolit to każda struktura polityczna, którą uważa się za niepodzielną, a właśnie tak Putin chce, żeby świat widział Rosję. Monolity są jednak powolne w zmianach. Nie dostosowują się do zmieniającego się oblicza wojny, co czyni je przestarzałymi. To właśnie widzimy teraz w tak wielu obszarach rosyjskiego wojska. Poleganie kraju na przestarzałym sprzęcie w połączeniu z niezdolnością Putina do modernizacji sprawiło, że ten monolit stał się źródłem upokorzenia raz za razem. Dla przywódcy Rosji 5 lipca tylko potęguje to upokorzenie. Podwójny cios Ukrainy postawił Rosję w defensywie, gdy traci ona część swoich kluczowych broni i komponentów. Oczekuj więcej ukraińskich ataków dalekiego zasięgu na rosyjskie fabryki i lotniska w przyszłości. Jeśli trafi ich wystarczająco dużo, być może znalazła sposób na pokonanie grasujących sił Putina. Tymczasem Putinowi brakuje funduszy na uzupełnienie strat armii rosyjskiej. Bank Centralny Rosji apeluje do Putina o zakończenie wojny, gdyż gospodarka kraju jest na skraju załamania. Obejrzyj nasz film, aby dowiedzieć się więcej i subskrybuj program wojskowy, by otrzymywać najnowsze komentarze o wojnie na Ukrainie.